Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za zdrowie pana generała.
Как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle we wtorek zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Wojna z Panem Bogiem. Na wstępie przypominam Państwu, że ten program i ten kanał istnieje tylko dzięki Waszemu wsparciu, dlatego jeżeli podoba się Wam to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce i to, co tutaj ujawniam i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, to w opisie filmu znajdziecie Państwo numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a oraz mój kantor, mój portfel kryptowalutowy. Za każdą formę wsparcia będę Państwu bardzo serdecznie wdzięczny. Dzisiaj przegląd wiadomości z frontu wojny z Panem Bogiem zaczynamy od Malty. Na Malcie jeszcze nie byliśmy w tym cyklu, który trwa już kilka miesięcy. Malta to kolejny katolicki kraj, który zmierza w stronę uśmiercania ludzi starszych i schorowanych. Rząd maltański wywołał debatę w sprawie eutanazji, oczekując, że obywatele przychylnie ustosunkują się do uregulowania tej kwestii. Właśnie opublikowano w internecie na rządowych stronach dokument na temat eutanazji, który zaprasza wszystkich Maltańczyków do zaangażowania się, i tutaj cytat, w dialog narodowy, który zrównoważy współczucie, godność i odpowiedzialność etyczną. No, ciekawe, ciekawe zachęcenie. I dokument, który rząd Malty tutaj opublikuje, określa zasady i kryteria dopuszczania eutanazji, zaznaczając, że kluczowa jest tak zwana autonomia pacjenta. Proceder zabijania ludzi, bo tak to trzeba nazwać, ludzi starszych i schorowanych, miałby być przeprowadzony wyłącznie w przypadku wyraźnej, dobrowolnej i udokumentowanej zgody pacjenta przy zaangażowaniu wielu pracowników służby zdrowia, w tym psychiatrów, w celu potwierdzenia zdolności umysłowych oraz może to dotyczyć tylko tego, kto 12 miesięcy, minimum 12 miesięcy przebywał na Malcie. Także program maltański obejmuje tutaj trzy możliwości, znaczy dwie możliwości poddania się eutanazji, a więc pacjent będzie mógł sobie wybrać, czy eutanazji się poddaje w szpitalu, czy eutanazji się poddaje we własnym domu i w obu tych przypadkach cokolwiek by nie wybrał, to ma mu towarzyszyć tam lekarz.
Premier Malty zapewnia, że specjalna rada złożona z emerytowanego sędziego i z ekspertów medycznych i prawnych ma zapewnić ścisłe przestrzeganie procedur eutanazyjnych. W tym dramacie, w tym horrorze jest pewien wątek humorystyczny, bo projekt ustawy, jaki rząd maltański tutaj zamierza z pomocą obywateli przeforsować, to zapewnia to, że każdy, kto osiągnie pewien wiek, ma oficjalnie złożyć tak zwany testament życia. I ten testament życia to ma być taki dokument, w którym obywatel Malty określi swój wybór dotyczący opieki i leczenia w obliczu stanów terminalnych. To znaczy, inaczej mówiąc, każdy obywatel Malty do osiągnięcia konkretnego tam wieku będzie musiał złożyć urzędowy taki dokument, w którym napisze, że po przekroczeniu określonego wieku, jeżeli zacznie się źle czuć, to jaki dla siebie wybiera los. No i tam będą na przykład takie możliwości jak tak, że chce być leczony albo chce być od razu uśmiercony w przypadku ciężkiej choroby. Prawda? I to rząd tutaj maltański tłumaczy tym sformułowaniem koniecznością poszanowania autonomii osobistej przy jednoczesnym zachowaniu godności człowieka i wspieraniu podejmowania decyzji. Muszę powiedzieć, takiego uzasadnienia to jeszcze nie widziałem. Jestem 20 lat dziennikarzem śledczym, ale czegoś takiego, proszę Państwa, to jeszcze nie widziałem. No i teraz rząd zorganizował konsultacje społeczne. Będą one trwały 2 miesiące, będą obejmować fora, sympozja naukowe, konferencje, panele eksperckie i tak dalej. Oczywiście została wybrana firma, która będzie tą kampanię prowadzić. Jej celem jest edukacja społeczna w taki sposób, aby obywatele Malty zrozumieli medyczny, prawny i etyczny wymiar eutanazji. Prawda? No, szokująca zupełnie rzecz. Także tak to wygląda. Projekt tych konsultacji w ogóle pilotuje była komisarz Unii Europejskiej Helena Dalli, odpowiedzialna za promocję ideologii gender w całej Europie. No to teraz zgadnijcie Państwo, czy pani Helena Dalli będzie na Malcie namawiać obywateli do przyjęcia, czy do odrzucenia tego pakietu. Prawda? I tu mogę zauważyć, że muszę zauważyć, że Malta to kiedyś było, można powiedzieć, wzorowe katolickie państwo, ale ono zostało rozmontowane na 2 etapy, to znaczy na początku, i to właśnie też przy pomocy takich dyskusji i kampanii społecznych, bo wcześniej wprowadzono dyskusje dotyczące rozwodów, kiedyś rozwodów nie było w ogóle na Malcie, potem aborcji. Aborcję społeczeństwo maltańskie przyjęło, prawda? I Jeden z posłów, bo tutaj znalazłem cytat w internecie, jak sobie robiłem research dotyczący tego tematu, niejaki Carmel Cacopardo mówi tak: to jest wynik pluralizmu etycznego, który rozpoczął się po przystąpieniu Malty do Unii Europejskiej. No co to jest pluralizm <laughs> etyczny? Nie ma czegoś takiego jak pluralizm etyczny. Pluralizm to może być poglądów, ale nie ma pluralizmu etycznego. No coś albo jest etyczne, albo jest nieetyczne, albo jest dobre, albo złe. No tak jakby powiedział, że mamy pluralizm dobroci, prawda? Także Carmel Cacopardo, zresztą jedna z szefowych, jedna z tych twarzy kampanii, które tak mówią o tym, żeby właśnie popierać eutanazję, to jest była przewodnicząca Partii Zielonych na Malcie. Także no, na Malcie jeszcze nie byliśmy w cyklu odcinków Wojna z Panem Bogiem. Szokująca zupełnie sprawa, co się dzieje w Europie. Teraz przenieśmy się do Kanady, bo Kanada stała się niestety takim centrum frontu wojny z Panem Bogiem w czasach, kiedy Donald Trump odwrócił komunistyczną rewolucję w Stanach Zjednoczonych i powoli przywraca Ameryce jej tradycyjne wartości, prawda? To Kanada poszła dokładnie w drugą stronę i wprowadza tam komunizm, zarówno gospodarczy, jak i obyczajowy. I cóż takiego się wydarzyło? Otóż 31 maja podczas Marszu dla Życia zorganizowanego przez środowiska pro-life w Quebec City, no to jedno z głównych miast w Kanadzie, <clears throat> działacze Antify zaatakowali maszerujących. I tu teraz szokująca zupełnie sprawa. Używali bomb dymnych, syren, taktyk zastraszania pokojowych uczestników marszu pro-life. Dochodziło nawet do <clears throat> agresji fizycznych. Policji na miejscu nie było. Policja dopiero później przyjechała, żeby zaprowadzić porządek. Zwrócił na to uwagę George Buscemi, czyli lider marszu i organizator marszu, który zwraca uwagę na to, że rząd jest bezczynny, jak dochodzi do aktów agresji wymierzonych przeciwko chrześcijanom i obrońcom życia, a jeżeli, prawda, ktoś o poglądach skrajnie lewicowych ma pomysł, żeby obrazić katolików, to rząd już jest przeczulony na punkcie jego wolności słowa. Także pochwalił się zresztą George Buscemi i tu moje gratulacje, że <clears throat> w obliczu chaosu ruchu pro-life w Quebecu, znaczy, przepraszam, że w obliczu chaosu ruch pro-life w Quebecu pozostaje niezachwiany, rozwija swoją działalność i odmawia uciszenia się w imię politycznej poprawności. No, rzecz zupełnie szokująca. Nie ukrywam, że takiej agresji środowisk lewicowych wymierzonych w ludzi, którzy manifestują swoje przywiązanie do godności życia, to ja jeszcze nie widziałem.
Zostańmy w Kanadzie. Tam sprawa, która bulwersuje opinię publiczną, bo kanadyjski sąd utrzymał w mocy mandat nałożony na mężczyznę, który został tym mandatem ukarany za wolontariat na rzecz grupy zapobiegania samobójstwom Le Groupe JASP, tak się nazywa ta grupa. Młody człowiek zajmował się tym, że od drzwi do drzwi chodził, pukał do mieszkań, rozmawiał z ludźmi i zajmował się szerzeniem przesłania życia. No, jedni na niego patrzyli jak na wariata, chodzi sobie facet, prawda, jakiś tam pozytywnie nawiedzony, drudzy z nim rozmawiali, trzeci jeszcze go tam traktowali z agresją, aż znalazł się ktoś, kto na tego młodego człowieka doniósł i jak po tym jak doniósł, no to zajął się nim oczywiście niezawisły sąd. Także łącznie okazało się, że no i niezawisły sąd zebrał się w lutym, zaczął procedować tą sprawę. Okazało się, że wyszła na jaw skala działalności, która zupełnie przeraziła niezawisłych sędziów i lewackich zwolenników aborcji. Otóż, proszę Państwa, okazało się, że ów człowiek, on się nazywa Claude Tremblay, stworzył zespół 70 wolontariuszy, którzy pukali do wszystkich drzwi mieszkańców w prowincji Quebec. I wyobraźcie sobie Państwo, że odwiedzili tych miast 770 miast, miasteczek i wiosek, prawda? I tak to przyszli też do miasteczka, które się nazywało Waterloo, ale to jest to Waterloo nie w Brukseli, gdzie Napoleona pobito, tylko Waterloo właśnie w Quebecu. No i tam donos złożył jeden z tych ludzi, którzy otworzył drzwi panu Claude Tremblayowi. Trafiła sprawa do Rady Miasta i Rada Miasta postanowiła wystawić mu mandat, a ponieważ młody człowiek się odwołał, to sprawa trafiła do niezawisłego sądu. No i oczywiście sprawa jak zwykle w takich sprawach podzieliła społeczeństwo kanadyjskie. W obronie tych aktywistów stanęła instytucja, która się nazywa Centrum Sprawiedliwości na Rzecz Wolności Konstytucyjnej. No i oni twierdzą, to bardzo ciekawa w ogóle dyskusja, ponieważ Rada Miasta Waterloo i ten, który doniósł na tego prolifera, to twierdzą, że zostało naruszone, prawda, prawo do prywatności <laughs> ich klienta, bo ktoś pukał do jego drzwi bez jego zgody, a z kolei Centrum Sprawiedliwości na Rzecz Wolności Konstytucyjnej twierdzi, że mandat narusza prawo ich klienta, czyli tego prolifera, do pukania do tych drzwi, do których mu się zamarzy. Także sprawa rzeczywiście jest absurdalna. No, rezultat jest taki, że że został wydany najpierw mandat, ale potem sprawą się zajął niezawisły sąd. Niezawisły sąd w tej prostej sprawie debatował ponad 3 miesiące. Przesłuchał i tego jegomościa, który twierdził, że jego prawa zostały naruszone, a konkretnie prawo do tego, żeby nikt mu nie pukał w drzwi, jak i przesłuchał samego oskarżonego, który twierdził, że zgodnie z konstytucją on może sobie zapukać w dowolne drzwi. Prawnicy tam, prawda, twierdzili, że jeżeli sąd wyda precedensowy wyrok, że nie wolno pukać do obcych drzwi, no to to zmieni życie w Kanadzie w sposób taki, jaki dotychczas nie zmieniało. Weszło to w obszary humorystyczne, ale <clears throat> niezawisły sąd kanadyjski powinność swojej służby zrozumiał i przysolił mandat chyba 350 kanadyjskich dolarów za pukanie do drzwi ludzi, którzy sobie tego nie życzyli. Także miejmy nadzieję, że jak ci sami, że jak do tego samego niezawisłego sądu trafią nagrania i dowody z tego ataku na proliferów w Quebec City, to ten niezawisły sąd będzie solił takie mandaty, że tym, prawda, antifiarzom to się odechce napadać więcej na proliferów. Tymczasem kolejne wydarzenie z frontu walki z Panem Bogiem, a tu z Irlandii. O Irlandii też mało mówiliśmy, a to też jest niestety kraj, w którym trwa teraz bardzo silna antykatolicka ofensywa. Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że doszło tam do rzeczy, które wspólnota Rainbowiasta uznała za rzecz oczywiście skandaliczną. Otóż zaplanowana parada, tak zwane Gay Pride na Najświętszej Górze Irlandii zostało odwołane w niedzielę z powodu wiatrów, prawda? Wiatry zaczęły wiać silne i ze względów bezpieczeństwa imprezę odwołano, no więc twierdzą teraz zwolennicy ruchu tego Gay Pride irlandzkiego, że wiatrem się posłużono jako wymówką po to, żeby ich tutaj dyskryminować na tle seksualnym. Rzecz jest o tyle zdumiewająca, Państwo pewnie nie wiecie, co to jest Croagh Patrick. Otóż to jest takie wzgórze, gdzie święty Patryk, patron Irlandii, nawiasem mówiąc, pościł przez 40 dni i <clears throat> jest taka organizacja, nazywa się Mayo Pride, która organizuje te imprezy, prawda, pod nazwą tam jakiś Gay Pride czy inne, właśnie w postaci wędrówek na tą górę. No to zostało od samego początku przyjęte przez środowiska katolickie źle, jako bluźnierstwo, no bo to jest trochę tak samo, jakby środowiska rainbowiaste w Polsce organizowały, prawda, marsze dumy gejowskiej na wzgórzu, na Jasnej Górze, prawda, albo na wzgórze Świętej Anny, albo na Kalwarii Zebrzydowskiej, albo na jakimś innym równie świętym sercom katolików miejscu. I co się okazało?
Odwołanie nastąpiło, znaczy władze odwołały tą imprezę, kiedy okazało się, że posąg Dzieciątka Jezus został zmieniony kolorami i pomalowany makijażem dumy, tak zwanej dumy gejowskiej i ogłoszony przez tych rainbowiastych dzieckiem drag, prawda? Czyli ewidentna profanacja, ewidentna bluźnierstwa, które trwają. W końcu środowiska katolickie powiedziały temu dość i rozpoczęły się pielgrzymki katolików, którzy wspinają się na Croagh Patrick Boso jako forma aktu pokuty, prawda? Także środowiska katolickie mówią, że teraz te pielgrzymki boso są formą pokuty irlandzkiego narodu, irlandzkich katolików za grzechy popełnione podczas tej Gay Pride. No ale oczywiście też z tego oświadczenia potem z środowisk katolickich musiało zniknąć słowo Gay Pride, prawda? Co ciekawe, że przy okazji wyszło na jaw, kto sponsorował tą bluźnierczą Gay Pride, prawda, na tą wędrówkę ich i te wszystkie bluźniercze akcje. Otóż sponsorowała ich Rada Hrabstwa Mayo, tam gdzie się to odbywa, Irish Rail, czyli koleje irlandzkie, ale przede wszystkim firma farmaceutyczna AbbVie. To jest firma, która produkuje tak zwane blokery dojrzewania, czyli takie substancje, które blokują rozwój hormonów męskich albo żeńskich. Także no to też dużo mówi, kto za tym tak naprawdę stoi. Także teraz katolicy irlandzcy ściągają do Mayo w pobliżu podnóża Croagh Patrick i tam organizują publiczne modlitwy, różańce wynagradzające za te akty bluźnierstwa, jakie miały miejsce. Także no, zjednoczenie, kontratak irlandzkich katolików. Bardzo dobra wiadomość. Zła wiadomość, że na takie bezeceństwa się pozwala i że że to trwało tyle lat, tyle lat oni, prawda, bo od 2018 roku były te wędrówki bluźnierczo parodiujące pielgrzymki i w końcu dopiero środowiska katolickie się zbuntowały, jak któryś z tych tęczowych wziął i pomalował, prawda, na tęczowo portret Dzieciątka Jezus. Tymczasem, proszę Państwa, dobra wiadomość ze Stanów Zjednoczonych. Tak jak mówię, tam teraz front wojny z Panem Bogiem jest w głębokiej defensywie po tym, jak Donald Trump zawrócił rewolucję komunistyczną. No i proszę bardzo, Montana, konserwatywny stan Stanów Zjednoczonych, Montana uchwaliła prawo uniemożliwiające wywieszanie transparentów reprezentujących grupy aktywistów na terenie szkół lub nieruchomości rządowych, skutecznie zakazując wywieszania flag dumy gejowskiej na terenach miejsc opłacanych przez podatników, prawda?
Ustawa ma numer HB 819 i mówi tak. Żadne flagi ani banery nie mogą być wywieszane na terenie własności rządowej, w tym m.in. w budynkach i na terenach państwowych, szkołach publicznych i innych obiektach należących do rządu. I mowa tu jest innych niż flaga amerykańska, prawda? Flagi państwowe, oficjalne flagi miast, hrabstw lub gmin, oficjalne flagi szkolne, flagi organów ścigania i wojskowe oraz banery o podobnym bezpartyjnym przeznaczeniu. To znaczy taki jest sens tej ustawy, że flagę sobie można rozwiesić, każdą, ale tak naprawdę nie flagę rainbowjastych. I zresztą ta ustawa mówi to wprost. <clears throat> Mówi tak. Żadne flagi ani banery nie mogą być wywieszane na własności państwowej, które reprezentują polityczny punkt widzenia, w tym m.in. flagi lub banery dotyczące partii politycznej, rasy, orientacji seksualnej, płci lub ideologii politycznej. Zwróćcie Państwo uwagę, że tam te flagi zakazują, znaczy, że to prawo zakazuje wywieszania nie tylko flag popierających społeczność homoseksualną, ale też heteroseksualną. Także tutaj traktuję to wszystko w pełnej równości. I czym zostało to uzasadnione? Otóż ta ustawa, co jasne, zbulwersowała środowiska tęczowe, co jasne. No i konferencję prasową zrobił główny inicjator tej ustawy, czyli republikański senator Braxton Mitchell. Bardzo odważny człowiek, jak widać, wysyłam tutaj wyrazy szacunku panu senatorowi Braxtonowi Mitchellowi i on ogłosił tak na konferencji prasowej. Budynki rządowe, szkoły i obiekty publiczne służą wszystkim obywatelom i nie powinny być wykorzystywane do promowania wiadomości politycznych, ideologicznych lub aktywistycznych. Takie stanowisko zajął Braxton Mitchell, bardzo zacny i bardzo odważny człowiek, także i nie przejmuje się nagonką, jaka na niego spada. Tymczasem w Indianie, kolejnym konserwatywnym stanie, w lipcu tego roku wejdzie prawo, które będzie wymagać od szkół pokazywania dzieciom filmów z ultrasonografii, które pokazują rozwój nienarodzonego dziecka, co ma być znaczącym impulsem dla kultury życia, prawda? I będą filmy edukacyjne, które będą przedstawiać krok po kroku rozwój dziecka, będą pokazywać zdjęcia zrobione ultrasonografem pokazujące dziecko jeszcze w łonie matki. I tutaj czytam sobie właśnie zapis ustawy, który mówi tak, że nakazana jest prezentacja zawierająca, i tu cytat, film ultrasonograficzny w wysokiej rozdzielczości, trwający co najmniej 3 minuty, pokazujący rozwój mózgu, serca, narządów płciowych i innych ważnych narządów we współczesnym okresie rozwoju płodu, a także wysokiej jakości renderowanie lub animację generowaną komputerowo, pokazującą proces zapłodnienia i każdy etap rozwoju płodu w macicy, Zwracając uwagę na znaczące markery wzrostu komórek i rozwoju narządów w każdym tygodniu ciąży od zapłodnienia do porodu. Także będzie to w Indianie od lipca. I tu uwaga, proszę Państwa, ustawa wzbudziła protest środowisk lewicowych, które domagają się, no i to jest coś pięknego, wolności nauki i twierdzą, że ta ustawa narusza wolność ich światopoglądu. Patrzcie Państwo, jaka to lewica się zrobiła wrażliwa na punkcie wolności światopoglądowej. No to nikt tylko czekać, aż ci lewicowcy z Indiany pójdą na przykład do Quebec, do Kanady i tam obsztorcują tych swoich znajomych antifiarzy, że tutaj narzucają światopogląd protestującym katolikom. No naprawdę jestem, proszę Państwa, wzruszony. No, tak wielkiej lewicowej wrażliwości na punkcie wolności światopoglądu, jak żyję, nie widziałem. No i tymczasem druga część Stanów Zjednoczonych, czyli Waszyngton, niestety skrajnie lewacki. Waszyngton, który stał się polem bitwy o rzecz zupełnie bezprecedensową. Mianowicie tam weszła w życie ustawa demokratyczny gubernator Waszyngtonu, przy czym mówimy o stanie Waszyngton, bo Waszyngton to jest stolica Stanów Zjednoczonych położona na wschodnim wybrzeżu, ale jest jeszcze stan Waszyngton położony na zachodnim wybrzeżu, w zachodniej części Stanów Zjednoczonych, też niestety równie lewacki jak stolica. Tam gubernatorem jest niejaki Bob Ferguson, który niczym Włodzimierz Lenin jest osobistym wrogiem Pana Boga. I on właśnie podpisał ustawę, która nakazuje księżom ujawnianie niektórych przypadków zgłoszonych nadużyć, chodzi o nadużycia seksualne, nawet jeżeli usłyszą o nich w konfesjonale. No i to zbulwersowało wszystkie środowiska katolickie, jakie są, bo to czegoś takiego nie było jeszcze przez 2000 ponad lat historii chrześcijaństwa. I co zmusiło gubernatora Boba Fergusona oraz panią Noel Frame z Partii Demokratycznej, która wniosła ten projekt ustawy do wydania statystyki, no ona tam do wydania oficjalnego stanowiska, no oni tam wydali stanowisko, które są oczywiście bez sensu, na przykład, że to jest ważna ustawa, albo że trzeba walczyć z pedofilią i tak dalej. Tu doszło do tego, że episkopat amerykański, szczególnie biskupi stanu Waszyngton, powołali no, Wynajęli kancelarię prawną, która ma zablokować wprowadzenie tej ustawy na terenie stanu Waszyngton. Ta ustawa jest oczywiście kretyńska, no bo nawet jak wejdzie w życie, to rodzi się pytanie, w jaki sposób będzie to pan Bob Ferguson i pani Noel Frame, w jaki sposób oni to będą egzekwować, no bo nie wiem, na przykład podsłuchy w konfesjonałach założą, albo księży będą badać na wykrywaczach kłamstw, albo prowokatorów wysyłać do tego, żeby ktoś tam w tytułem prowokacji zeznał, powiedział księdzu, że był pedofilem, trzeba sprawdzić, czy ten ksiądz pójdzie i donieść, czy nie. No, miałoby to tylko taki skutek, że katolicy, którzy by się chcieli spowiadać z tych grzechów, które tak pan Bob Ferguson bohatersko chce ścigać, po prostu jeździliby do innych stanów i tyle. I teraz patrzcie Państwo, co napisali prawnicy. Prawnicy napisali tak. Stawianie, bo pozwali do niezawisłego sądu pana gubernatora Fergusona, stawianie duchownych przed wyborem między doczesną karą kryminalną a wiecznym potępieniem, ingerowanie w wewnętrzne zarządzanie i dyscyplinę Kościoła katolickiego, a także ukierunkowanie religii na uchylenie wszystkich przywilejów jest patentowanym naruszeniem zarówno klauzuli Free Exercise, jak i Establishment Clause z pierwszej poprawki do Konstytucji Stanów Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. Także ta pierwsza poprawka mówiąca o wolności słowa to jest ulubione narzędzie zarówno jednej, jak i drugiej strony politycznego sporu. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie dla Stanów Zjednoczonych, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie dla świata. Front wojny z Panem Bogiem trwa, a my, katolicy, musimy być tam zawsze po stronie właściwej, czyli po stronie Pana Boga. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.